No i witam widzowie w czwartym odcinku z gry TheForest. Na samym początku muszę sobie upolować dwie sarny, no niestety przy domku nie ma, więc muszę zapuścić się głębiej. No i co ja sobie lecę do przodu, gdzieś tam przy zimowych terenach się respią te sarenki. To nieraz zabijałem tam, no i co, ja lecę i zaraz się suszymy. Przy okazji jak wpadnę na jakiegoś dzika, to się nie pogniewam, ponieważ chciałbym zrobić sobie ciepły kombinezon, przyda mi się na później, gdyż no zazwyczaj się robi zimno, no i trzeba się ogrzewać, a tak to jak będę miał ten kombinezon, to będę mógł mieć wyrąbane. O, widzowie, aktualizacja, tam jest nasz domek, a wszedłem sobie na teren zimowy, idę ciągle tak prosto od tamtej strony, no i znalazłem jakiś wrak samolotu, zobaczymy, co tam w nim jest. Zabiłem już sobie dwie sarny, ale chciałbym jeszcze zabić jednego dzika, bo potrzebuję 4 futra. 4 futra na ten ciepły kombinezon. Mam jakąś tutaj nowy strój. Mamy jakiś pistolet, amunicja. Gdzie to jest? Tutaj. Rakietnica, czyli do wystrzelania czegoś tam, bodajże flar. Tutaj mamy jakiś magazyn, jest tutaj ojciec z synem. I, dobra, już więcej nic nie możemy podnieść. I lecimy sobie dalej. Wyszedłem z tego zimowego terenu, szedłem ciągle prosto, wzdłuż. No i jest jakaś wioska kanibali, zobaczymy sobie, co tam jest w środku. Już widzę jakąś walizkę bodajże, czy co to jest. Tak, walizka. Możemy od razu podnieść, ona jest jakby już rozwalona, a mnie tu nie było. Chyba, tak mi się wydaje, no raczej nie, bo wszystko jest na porządku dziennym. Zbiornik z paliwem, komputer, jak go rozwalimy, mamy ten cały dysk. O, aloesy przydadzą nam się. Tutaj jakieś tkaniny. U, jest nasz kochany dzik. Dawaj z niego skórę od razu. No i mamy 4 skóry, bo nie mogłem znaleźć wcześniej żadnego dzika. Tutaj nie ma nic. Jakieś szmatki. Następne. Pewnie ze strojem, bo te walizki to chyba tylko stroje mają. No jakaś tam... Jak, o, ale mnie ty, następny! I sarna jeszcze do tego. O kurde, ja zaraz sobie ich zabiję, nie będę już tam przeciągał aż tak. Pyk, otworzymy sobie tylko te walizki razem. Czego na mnie buczysz? Widzę jakiś napój. Walizka. Te napoje w ogóle wszędzie leżą. Tutaj widzę jeszcze w wodzie jest jakiś napój. Pyk. Aloesy.
Tu dzik chodzi? Kurna, jak się wlał. No i dobra, ja sobie zabiję te zwierzęcia. O kurna, jak szarżuje na mnie. Dobra, dzik już w sumie leży. No i lecę, poszukam sarny jeszcze. I się słyszymy, jak będę już przy domku. Tam była ta wioska, poszedłem tak, no odbijam do strony prawej i mamy tu jakieś te... Nie wiem w sumie, to jest jakaś... Wiem, że oni chyba ryby łowią, czy co robią. I to są ich takie chatki. No nieważne, mam jakieś walizki. Walizki są. Jak będzie coś jeszcze ciekawszego, no to po prostu nagram. O, w tym domku jest ulepszona dzida, plus ta farba czerwona, ulepszona dzida, już wam pokazuję, jak wygląda. Od razu sobie przypiszę również do plecaka pod jedynkę. Dzida ulepszona wygląda oto tak. Taki ma po prostu kości naostrzone na czubku. Idę sobie ciągle w stronę domku, jestem nad takim urwiskiem, no jest woda. Tu już jakieś kamieni, no i znalazłem takie paczki. W nich tu już są bodajże... O, tu mam jakieś flary, myślałem, że strzały są w nich, ale nie jestem pewien. Tutaj znowu flary. Nie ma serio strzał, tylko flary są? O kurczę. No to słabo, to już nie pozbieram tego. Stworzę na wypadek... O, są strzały, dobra, jednak są. Strzały mi się przydadzą. No i lecę sobie dalej do domku. No i w końcu domek mogę już sobie skończyć. Te krzesło, zobaczymy. No, siedzimy sobie przy stole, zarobiście to wygląda. I wyrósł nam już aloes. Mieliśmy nasiono. To nie wyrósł. O nie, wyrósł. Żeby zebrać i zasadzić następne. Okej, fajnie się to prezentuje. Domek już jest skończony. Może w przyszłości coś jeszcze dodam. Na pewno go jakoś jeszcze oświetlę, bo mało widać w nocy w nim. Jeśli nie rozpalę ogniska. No muszę jeszcze mury obronne zrobić. Domek dla ptaków, bo przydadzą mi się te, jak to się nazywa, pióra na strzały. Plus chciałbym ogród, bo mam trochę nasion jagód i zasadziłbym po prostu sobie. Zrobił taką farmę i żebym miał później łatwiejszy dostęp do jedzenia. Widzowie, mam plan. Robi się już trochę ciemno, ale to nic, bo skoczę sobie do jaskini, a tam tak będzie ciemno. No i wydaje mi się, że to jest jaskinia z kataną, a katana by mi się przydała, więc sobie lecę tam i zaraz włączam nagrywanie. No i wchodzę tu już do jaskini. Sorki za laga, ale tak jak mówiłem, zawsze jak wchodzi się do jaskini, to jest lag. No i zjeżdżam sobie na dół. O kurna, trochę długo.
Nie wiem, nawet nie widzę dołu. O, no, już widać mniej więcej. No i pyk, dobra. Mam nadzieję, że to jest ta z kataną, nie jestem pewien. Mam jakieś szmatki. Wszystko można podnieść sobie. Czacha, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź na linę. Odpal tam zapalniczkę, żeby widzowie mieli co widzieć. Dobra, zbierzemy te czachy, dopóki mogę. Już nie mogę. Czacha to jest ten. Coś podniosłem. Kawałek robota Timiego. Tutaj widzę, mamy jakieś obrazki. Jeden jakiś samolot. Pewnie to jest ojciec i syn. Jak spadli na wyspę. Czy kto to tam jest? I drugiego rysunku mi nie pokazało. Niestety, może to jest ten. Nie, ten już widzieliśmy. No dobra, nieważne. Wchodzę tu po linie, to jest bodajże ta jaskinia. Tak mi się wydaje, że to jest ta. Wchodzę po linie. No i dobra, lecimy w górę. Cyk. Po prawej stronie mi się wydaje, że będą kanibale i mutant. Nawet chyba widać ich cienie, mi się wydaje. Jak pójdziemy tu w lewą stronę, to po prostu ich ominiemy. Ominiemy ich. No jestem, są tam. Pójdziemy w lewą stronę, to ich ominiemy. No weź schować ten rysunek już. No i co? Tu będzie ta katana cała. Oraz latarka. Jakby ktoś nie wiedział. To nie jest tu... O, nawet słychać tego mutanta. To jest ta katana, tak mi się wydaje, kurde, bo nie chcę zapeszyć. Dość długo już idę. Ale to jest chyba to miejsce. Tu się w dół szło? Tak, to jest to. Ja już się wystraszyłem. Zobaczcie, ile pieniędzy. Będę bogaty. No już nie mogę podnieść, czemu? No. Dawaj, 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 dawaj. Zabieraj. Napad na bank, wszyscy do góry, ręce. No kurczę, nie mogę zebrać, nie wiem. No. Dziwne. Dobra, zbiorę sobie to później. Alkohol jakiś. Mogę ognisko podpalić, żebyście więcej widzieli. I mamy tutaj oto tą katanę. Tak oto się prezentuje. Tylko przypiszę od razu do plecaka. Tylko pod który klawisz? Tu mamy narzędzie. No, dobra, damy zamiast narzędzi do naprawy. Prezentuje się ta katana oto tak. Statystyki, no to już wam pokazuję. A takie w ogóle nie ma bloku, więc no słabo akurat, ale wtedy by była za OP, gdyby blokowała. Bo jest ona szybka, zegarków już nie możemy wziąć na bomby. Picie, tu jakieś widzę jedzenie, to sobie skorzystam. Leki, tutaj nie poszczęściło mu się widocznie. Leki, flary jakieś, o, teraz mogę normalnie zabrać te pieniądze. Jest coś jeszcze? Tu mamy karnistry, których niestety już nie mogę wziąć. No i tu będzie ta latarka cała.
Przy okazji pokażę... O, tu są też picia chyba. Dokładnie. Przy okazji wam pokażę, już mogę picia wziąć. Przy okazji wam pokażę, jak ta katana szybko wali. Pyk, pyk, pyk. O, i jest tutaj ta latarka. Ale ja zbytnio w grze z latarki nie korzystam. Wolę sobie tak klimatycznie, bardziej bo słuchać, jak ktoś tupie, to będą szmatki. Wolę sobie pokorzystać z zapalniczki, a ja wracam tak samo jak przyszedłem. No i wychodzę z tej jaskini. Była tam walizka z ubraniem, nie zauważyłem wcześniej jej. No i zebrałem to ubranie i to jest teraz ubranie, pierwszy raz chyba takie mamy, na długi rękaw. Wróciłem do domu, no i tak jak wcześniej mówiłem w odcinku, abym sobie oświetlił ten dom. Tylko gdzie to jest, to chyba w ozdobach. Wisząca lampa, jedna lina. No i fajnie, bo można to zawiesić tutaj na... Sorki za snapa, tutaj na tym, na ścianie. <clears throat> No i zobaczcie, fajnie to daje światło. Zawiesimy również tutaj jeszcze. Odwrócimy ją. Czemu się nie da? Dziwne. Tam mogłem. O, muszę bardziej tak. Co się stało? Zwracamy ją. O, dobra, mogę tak jedynie. Dobra, niech będzie tak. Gdzie ja bym chciał jeszcze tą lampę? Mógłbym ją zawiesić tutaj? Czy nie bardzo? Mogę jedynie jeszcze tutaj tak. No w sumie nawet spoko będzie to wyglądać. Pyk, tak nad kanapą. Czy w kuchni? W kuchni też by się przydało. W kuchni by się w ogóle żyrandol przydał. Ale nie chce mi się. <laughs> Wolę tak wiszącą lampę tylko. Tyk, dobra. Mamy chyba jeszcze jedną czachę. Czy już nie mamy? Już chyba nie mamy czach. Dobra, nie mamy czach, więc nieważne. Na razie starczy tego oświetlenia, zapiszę grę, żeby na wypadek nic się nie stało. No i teraz trzeba jakieś projekty. O, trzeba tamtą trolkę skończyć. No i lecieć tam w las i sobie spuszczać tutaj drzewo. No i budować coś tutaj. Myślę o... Jak wybuduję tyrolki, no to myślę o tym, o ogrodzeniu obronnym, bo mega się przyda, jakby mieli nas atakować kanibale. A o tyle jest fajna, że tak powiem, ta wysepka, że możemy po prostu w jednej linii zrobić ten mur obronny i będzie git, nie musimy robić wokół, bo jest tu urwisko jest, no i kanibale nie wejdą przecież po tych, brakło mi słowa, no po skałach po prostu nie wejdą. No i dwie ostatnie kłody, żeby skończyć tyrolkę. Kończymy tyroleczkę, no i lecimy tam. Ale spodnie moro.
Dobra, no i teraz jest taki plan, żeby zrobić tutaj schody, żeby nie wchodzić ciągle od tamtej strony i na górę, tylko po prostu po schodach tutaj. O nie, słyszę gdzieś mutanta i pewnie to jest w głównej wiosce jest ten mutant. No ale, czyli że po prostu nie musimy nawet walczyć z mutantami, możemy tylko je zobaczyć i będą się już nam respiły normalnie, bo wcześniej nam się nie respiły, ponieważ nie zobaczyliśmy, czy no nie zobaczyliśmy mutanta. No ja robię te schody, jak przybiegnie, no to po prostu włączę nagrywanie, ale fajnie jakby tutaj nie przybiegł. Ile? Coś mi się zbugowało, sorki za ten, ale zobaczcie, ile jest mutantów. Kurna, przesrane. Co jest? Yeah. Tyle mutantów. Kurna, jak mi to walnie, przecież to mnie zabije. Masz główkę. Ciekawe, ile trzeba takiemu trafić w głowę, żeby go zabić. Masz, człowiek. Kurwa. Tyloma mutantami się bić, tam nie podbiegają, nie podbiegają. Ale mi się łapa trzęsie. Pyk. Zaraz cię walę. Pyk. Dawaj strzały. Dawaj strzały. Pyk. Dostał. Pyk. Dostał. Ciekawe, no gin, kur. O kur. Widzowie, problemy. Problemy. Pyk. Dobra, zostałeś sam na razie. Chodź, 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 chodź. Pyk. No już cały we krwi jest. Gin. Jeszcze jedna strzała? Dobra, nie ma go już. Umarł. Pyk. Dawaj teraz ty. Ole, walnął. No i jeszcze chwilka. Już chyba... Nie, myślałem, że padł. Kurna, ale mi się zbugował ten napis. Muszę jeszcze raz grę wczytać. Się zapisać i wczytać od nowa. Słabo. No i z nich mamy ten cały, jakby to powiedzieć, no pancerz z mutanta po prostu, on jest najlepszy z całej gry. Tam są jeszcze dwa mutanty, znaczy dwa były, a widzę tylko jednego. Virginia. Tutaj mieliśmy, o dobra, są dwa, są dwa, są dwa, są dwa, są dwa. Nie widziałem go. Kurwa. Ale mi zarąbała. A nie. Najgorzej jak teraz umrze mi się. To będzie dosyć słabo. Żebym nie spadł. Chodź, najpierw ciebie, bo ty jesteś najbardziej denerwujesz.
Dawaj, biją, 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 Zenek, biją. Biją. Szybciej się ją pokona. Już jest we krwi, no to... O, już chyba padła, padła. Dawaj, chodź tu, dawaj strzały. Teraz twojego Zenka. Kochanego. O, raz. Dwa. Z tyloma mutantami naraz to ja się nie biłem. Wcześniej nawet jak grałem. Ty. Ty, jakby słyszałem jeszcze jednego. To tak echo takie robi ten mutant. Pyk. Nie macie. Pyk. Dobra, nie trafiłem, mam zeza. Stój. Dobra, nie macie. <gasps> Dobra, żyje jednak. Już myślałem, że ma animację upadania. Teraz nie. Dobra, teraz ma chyba. O, ja pitole. Ja złe mutanciki. 4 nawalone, a ja sam bez pancerza ich robię jak chcę. <laughs> Beka. Dobra, wracam do domu, zapisuję gierkę i ten zbugowane coś muszę to naprawić. Jeszcze leki sobie wezmę. Dobra, lecę do domku. Okej, odbugowałem giereczkę. Przy okazji jestem po Sylwestrze, bo trochę mnie nie było. No i co? Dobudowujemy tutaj tyrolkę, bo postawiłem tyrolkę. Muszę jeszcze zrobić 4 liny, 4 liny muszę jeszcze zrobić. Mam nadzieję, że tkanin mi wystarczy, raczej wystarczy, powinno zostać, ale bardzo malutko. No i będę musiał ogarniać te tkaniny. No ale to się wszystko załatwi. Co się dzieje? Czemu nie mogę liny zrobić? Pyk, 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 pyk. Ej, widzowie, nie mogę liny zrobić. Dobra, nieważne, ja to zrobię tam tyrolkę. Sprawdzę. O, bo miałem 4, nieważne. Zrobię tam tyrolkę, sprawdzę, czy działa, bo to na pewno działa. I będziemy się słyszeć. I ostatnia kłoda, mam nadzieję, że ta tyrolka będzie działać, ale powinna działać. Będziemy na niej spuszczali drewno. No i co? Mogę się złapać? Mogę. Jadę sobie spokojnie do bazy. Mamy już dwie tyrolki. Teraz przydałoby się tu jakieś pomieszczenie, gdzie te drewno po prostu bym mógł rzucać i gdzie by nie spadało. Chociaż chyba nie byłoby źle z tym drewnem. No nieważne, tam teraz lecę sobie, zrobię te schody. Ten projekt schodów. I powinno być git, bo tak jak mówiłem, wchodzenie pod tą górkę ciągle jest słabe. No i postawiłem schody, mam nadzieję, że będą gitem. Nie będę się tu blokował, będę normalnie wchodził po tych schodach. No i co, tu potrzeba 47 kłód, ja to tnę i zaraz się słyszymy. No i kończę sobie schody. Czy już skończyłem? Chyba jeszcze nie, jeszcze jedna kłoda, dobra, mam schody. No trochę inaczej się prezentują niż wcześniej, ale da się wejść, a tutaj? Tutaj też się da wejść, spoko, tu Tutaj skoczyliśmy sobie przez przypadek, też da się wejść. No i na samą górę spokojnie się wchodzi, więc jest gites. Gites, gites, majonez. Wczoraj w gierce widziałem tutaj mutanta, ale z nim nie walczyłem, bo mi się nie chciało. Od razu skoczyłem szybko do domku. No i teraz też sobie skoczę szybko do domku, ponieważ jestem bardzo głodny i bym sobie coś przykąsił na ząb. Jeszcze przed tym zrobię tutaj drewnianą ławkę, bo jak się po prostu zmęczę, no to sobie usiądę. Cyk, gdzie by tam ławkę postawić? Może tutaj. Niech sobie stoi. Dobra, niech sobie stoi. No i ja lecę do domku sobie coś zjeść. Zapomniałem, że obok domu chciałbym sobie powiesić głowę szopa pracza, więc muszę sobie niestety zabić dwoje siopków, że tak powiem. No i co, pierwszy zabity, biorę główkę, kładę na drzwi obok domu. No i tak z dwoma zrobię i dopiero sobie będę leciał tam, gdzie będzie główne takie, tak powiem, wykopalisko. Bo brakło mi słowa drewna. Okej, no i są dwie główki. Teraz po prostu zamiast tam polecieć, to zbudujemy tutaj plany murów obronnych. No i będę powoli kończył odcinek, bo już trochę materiału się nazbierało, więc nie będę przedłużył i po prostu te mury to wszystko dokończę w następnym odcinku. Teraz zbuduję plan tych murów obronnych, gdzie one tutaj były. Budowanie standardowe chyba. Tak, czy nie? Chyba nie. O, tutaj jest. Obrona, ogrodzenie obronne. Dobra, no i bierzemy to. <clears throat> Tylko jakbyśmy chcieli duży ten plac mieć, to jest pytanie. Myślę, że gdzieś odtąd jakoś powinno być git. Gdzieś, żeby tu nikt mi się nie przedostał czasem. Gdzieś tutaj. No i tak ciągnę do końca. Aż do tamtąd. <coughs> Sorki. Trochę mi zejdzie głód, no ale lepiej to tak wzdłuż, długo, niż tak całość. Więcej by na pewno wyszło. No i idę, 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 idę z tym ogrodzeniem. I kończę gdzieś. No nie mogę tego niżej postawić? Dlaczego? Dobra, to skończymy gdzieś trochę tak po ukosie. No dawaj, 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 dociągniesz się tutaj? Czemu nie chcesz się położyć? Dobrze. Dobra, nieważne, położymy tutaj tak i jeszcze dobudujemy, dobra.
I powinno być gitem. Jeszcze postawię <clears throat> drzwi wejściowe gdzieś na środeczku. Czyli to powiedzmy będzie gdzieś, no gdzieś tutaj będzie środek. Drzwi wejściowe zrobimy. Czyli tutaj R i tutaj R i powinny być drzwi. Tak, z dobrej strony? Chyba z dobrej. Powinno być git z dobrej strony. No i mamy drzwi, zarąbiście. A ja co, dziękuję wam za oglądanie. No i widzimy się już w piątym odcinku z gry The Forest. Do zobaczenia, widzowie.